8. Nocy tej nikt na pobojowisku nie zasnął, oprócz tych, co już nigdy wstać nie mieli. Tam, gdzie niedawno był obóz krzyżacki, rozbito namiot dla króla, gdzie powiewała wielka chorągiew zakonu z czarnym krzyżem i orłem, wiatr unosił czerwony proporzec królewski z orłem białym. Na placu, jak zajrzeć, leżały trupy w części już obnażone, częścią w zbrojach i szatach, zmieszane razem z końmi, potłuczonymi wozy, połamaną bronią. Gdy ostatnia walka z Plauenem wziętym do niewoli skończyła się rozpędzeniem jego ludzi, którzy w nieładzie pierzchnęli, spędzono do gromady wszystkiego niewolnika wziętego rano i wieczorem, rycerzy, knechtów, co tylko poddało się lub żywo pochwycone być mogło. Tłum to był, w którym najdostojniejsi mieszali się z najlichszymi, usiłując się ocalić, małymi czyniąc. Lecz po resztkach zbroi, po twarzach i postawach łatwo było rozeznać dowódców. Resztki białych płaszczów poszarpanych zdradzały ich. 56 rycerzy dostało się w ręce Polaków, około 400 legło na placu. Tłum, który otaczał niewolnika, warczał groźno. Nie chciano im przebaczyć, wołano o pomstę za swoich. Niektórzy rzucali się na bezbronnych, także straże ledwie do przybycia króla osłonić ich mogły. Gdy Łoktek zsiadł z konia i spojrzał na powiązanych sromotnie sznurami nieprzyjaciół swych, między którymi znajdował się i marszałek Teodoryk, z chłodną rezygnacją oczekujący śmierci, komtur elbląski Herman, blady jak trup, Albert, komtur gdański, wielki komtur Otto von Bonsdorf i na ostatku wzięty Rus von Plauen, zmierzył ich oczyma zaiskrzonymi, słowa nie mówiąc. Najzuchwalsi z nich obawiali się rozjątrzonego tłumu, lecz za przybyciem króla pewni byli, że się krakowski pan nie będzie śmiał ważyć mściwego zakonu rozdrażniać, na śmierć ich skazując. Z wejrzeń ich widać to było. Albert śmiało naciskający tłum odpychał. Lecz Wielkopolanie, którzy byli świadkami, jak nieludzko pastwili się krzyżacy nad bezbronnymi, po kościołach lżąc niewiasty, odzierając kapłanów, mordując starców u ołtarzów, pod którymi opiekę się schronili, Wielkopolanie zbiegli się kupą najzajadlej, domagając się nie zemsty, ale słusznego ukarania. Łoktek właśnie marszałka Teodoryka, którego mu wskazał nadchodzący wincz, kazał oddzielić i pod straż oddać osobną, gdy Remisz z głową pokrwawioną przypadł do niego, uląkłszy się, aby i innym nie darowano życia. Miłościwy panie, począł wykrzykiwać, miłościwy panie, posłuchajcie nas, myśmy najlepsze świadki.
Król, wskazując na Niemców, zapytał, co to są za ludzie? My wam powiemy, miłościwy panie, co to są za ludzie, zawołał Remisz. Zbójcy są okrutni, co ani krzyża na kościołach, ani niewiast, ni starców, ni kapłanów nie szanowali. Wskazał na elbląskiego Hermana. Oto kat, co dzieci kazał mordować, a klęczącemu przeorowi Dominikanów szyderstwem odpowiedział na błaganie. Herman, w którym obawa o życie dumę złamała, odparł podniesionym głosem, siląc się na lada jaką polszczyznę do króla. Wy najlepiej wiecie, wodzem będąc, czy on odpowiada za żołnierskie zbytki. Słysząc to, Remisz przypadł doń z pięściami i rzucił mu w twarz. Ne prest, Niemcze przeklęty, ne prest! Zanim Wielkopolanie wszyscy wykrzykiwać zaczęli. Śmierć im wszystkim, śmierć! Po rycersku od miecza zbóje ginąć nie są warci, krzyczał Remisz. Postronkami ich, na postronki! Zaledwie słów tych dokończył, a król nie miał czasu jeszcze odpowiedzieć ni powstrzymać, gdy tłum rzucił się ławą na krzyżackich jeńców i sznury im zarzucając na szyję, dusić począł. Jeden z pierwszych padł komtur elbląski, którego ciało wywleczono precz, odarłszy ze zbroi. Za nim poszli inni. Ze starszyzny nie oszczędzono nikogo. Wściekłość była niewysłowiona. Król, nie mogąc zapobiec temu wybuchowi zemsty, ani chcąc nań patrzeć, wszedł do swojego namiotu. Ogromny łup z obozu marszałka ściągano teraz zewsząd, na kupy go zrzucając przed namiotem królewskim. Noc zeszła na obrachowywaniu strat w ludziach i obmyśliwaniu skutecznego oporu zakonowi, o którego mściwem wystąpieniu, jak skoro dojdzie wieść do Malborga o klęsce, nie wątpiono. Leżeć tu długo stary król nie miał ochoty ni czasu. Donoszono mu, że król Jan Czeski z siłą dość znaczną ciągnął na Poznań. Nie był on teraz tak strasznym, gdyż spodziewał się poparcia Krzyżaków, którego mu miało zabraknąć. Łoktek ciągnąć chciał przeciwko niemu z niecierpliwością młodzieńczą, pewien zwycięstwa. Poznania mu dać nie godziło się. Nazajutrz jednak wyciągać z pobojowiska pod Płowcami nie było można. Król musiał swoje pułki na nowo pościągać, łup odesłać. Śpieszył wyprawić posłów z radosną nowiną o zwycięstwie do żony i syna. Ranek upłynął na tych zachodach i przygotowaniach. Było już około południa, gdy na gościńcu od Brześcia Kujawskiego pokazał się mały poczet konny, zwolna zmierzający ku namiotowi króla. Na czele jego powoli jechał mężczyzna wiekiem pochylony, siwy, z różańcem w ręku, w czapce futrzanej na głowie, z krzyżem na piersi. Rozpoczęta modlitwa na wargach mu skonała i oczy wlepione miał w smutny widok pobojowiska, na którym leżały obnażone, sine, podarte ciała zabitych.
Noc, w czasie której ciury nie próżnowały, już wszystkie te trupy odarła z sukni. Stada kruków ulatywały nad nimi, to spuszczając się na pole, to ulatując i krążąc spłoszone. Od lasów sunęły jakby cienie ukazujące się i niknące w kotlinach psy czy wilcy. Starzec jechał, spoglądał i łzy stawały mu na oczach. Nie wiedział nawet, gdy koń go zaniósł przed namiot królewski i stanął przed nim. Starcem tym był Matiasz, biskup kujawski. Łoktek w swej szarej opończy wyszedł przeciw niemu. Spojrzał na biskupa, uśmiechając się, lecz starczyło tego wejrzenia, by się przekonał, że starzec nie z radością zwycięstwa tu przybywał, lecz z boleścią nad tylu ludzkimi żywotami, którem ono opłacone było. Król widział w tem tryumf, duchowny płakał nad ofiarami. Matiasz skłonił głowę sędziwą przed witającym go panem. Widzicie, ozwał się król, Bóg to zrządził. On mi dał nad dumnym wrogiem zwycięstwo. Chwała niech mu będzie na wieki, iż się ulitował nade mną. Ten sam Bóg, odezwał się biskup spokojnie, sprowadził mnie tu, miłościwy panie, abym ja, sługa jego, spełnił chrześcijański obowiązek. Wrogom zarówno i swoim należy pogrzeb i modlitwa. Dozwól mi, abym ciała te pogrześć mógł, a okazał nieprzyjaciołom, iż chrześcijanami jesteśmy i obowiązki nasze pełnimy. Król milcząco skłonił głowę. Poniosłem i ja straty dotkliwe, odparł. Zginął mój wierny Żegota z Morawicy, nie ma Krystiana z Ostrów, Prandoty i Jakuba z Szumska. Bronili moich chorągwi i położyli głowy. Biskup ze smutkiem spoglądał na obnażone trupy wymordowanych krzyżaków, na których szyjach zastrzęgły jeszcze postronki, którymi ich duszono. Bodaj byście za to drogo i długo nie musieli płacić, odezwał się. Możni są, mocni są, a mściwi i okrutni. Pozostał kto żyw z wodzów ich? Spytał cicho. Łoktek z niechęcią wymówił imię marszałka. Jednego jego ocalić mogłem, rzekł. Resztę wymordowali ci, którzy na ich niecne morderstwa patrzali. Biskup natychmiast z konia zsiadłszy z gromadką swoich ludzi i dodaną mu służbą obozową poszedł, dozorując, aby ciała zebrano i kopano mogiły. Nad ranem z lasów nadciągnął na pobojowisko pozostawiony w nich obóz królewski. Z nim razem przybyła żona wojewody, która z sercem zbolałym poszła szukać męża. Wojewoda ze swymi stał na uboczu. Wszystek lud jego ochoczo mieszał się z królewskim. On jeden pozostał odosobniony. W twarzy jego widać było nie tyle radości, co niepokoju.
Pomiędzy wojskiem króla znajdowało się niemało ziemian, których majętności zniszczyli Krzyżacy. Winę spustoszenia tego przypisywano wojewodzie. Jego też i Nałęczów, choć się teraz przyłączyli do Łoktka, nie bardzo uprzejmie witano. Wielu się odwracało z pogróżkami i opryskliwym łajaniem. Nałęcze, radzi nie radzi, wskazywali na Wincza. Przebaczono mu było, lecz ci, co ucierpieli, strat swoich darować nie mogli. Wincz po tym pierwszym z królem spotkaniu, napastowany półsłowy i wejrzeniami, poszedł z gorzkiem uczuciem schronić się do swojego namiotu i siedział, bolejąc nad tem, że się przeszłość zatrzeć nie dała. Tu zastała go żona, nie jakby zwycięsko wyszedł z walki, lecz niemal jako pobitego i upokorzonego. W milczeniu uścisnął ją. Czytała z twarzy jego, iż cierpiał. Nie dano mi było zginąć, odezwał się, choć pragnąłem śmierci. Ciężkie będzie życie moje. Wszystko przebaczono, przerwała Halka. Król łaskaw. Wojewoda wskazał poza namiot na kupy, które się snuły. A kto im pamięć odejmie, rzekł. Ci mi nie przebaczą. Król, dodał po przestanku, ciągnie ku Poznaniowi. Odstać od niego nie mogę, pójdę i ja. Ale tam poproszę, by mi ciężar z ramion zdjął. Nie chcę dowództwa, pragnę spokoju. Siądziemy na wsi. Halka starała się go pocieszać, lecz czoło zostało nawisłe chmurami. On sam sobie przebaczyć nie mógł. Florian Szary, za staraniem Hebdy złożony w jego namiocie, opatrzony przez kanonika Wacława, w strasznej gorączce marzył o pobojowisku. Pamiętna opieki, jaką nad nią miał, Halka natychmiast poszła go szukać, dowiedziawszy się o ranach okrutnych, jakie mu zadano. Ksiądz Wacław powiadał o nim, iż mógł się wyleczyć z nich, lecz długiego potrzeba było czasu i starania, nim by życie za ocalone uważać można. Król sam, pamiętny tego słowa, które na pobojowisku od mężnego rycerza usłyszał, zalecał mieć pieczę nad nim. Prosto spod Płowców Łoktek, nie tracąc czasu, wraz z wojewodą ciągnąć musiał do Poznania, aby Czechów uprzedzić. Biskup Matiasz, litościw nad umarłymi, dla rannych też miał serce ojcowskie. Florianowi i innym ciężko okaleczonym, których rany spokoju i dachu bezpiecznego potrzebowały, ofiarował schronienie we dworze swym w Brześciu Kujawskim. Tu łatwo ich nawet na noszach przenieść było. Wojewodzina, która czekać musiała z powrotem do domu, ażby się wojna w Poznańskiem skończyła, schronić się miała z woli męża do Brześcia. Tak więc Szary, który wprzód się nią opiekował, zyskał teraz w niej opiekunkę troskliwą. Brześć i Radziejów napełniły się rannymi, których była liczba znaczna.
Po pierwszym opatrzeniu ran przez kanonika Wacława i po przebyciu gorączki, a niemocy, jaka nastąpiła po niej, Szary przeciwko wszelkim lekarskim przepowiedniom w dziwny sposób szybko do zdrowia przychodzić począł. Obietnica króla, w której spełnienie święcie wierzył, niecierpliwość powrotu do domu, zobaczenia żony, dzieci, ojca, dawały mu siłę cudowną, która z każdym dniem rosła. W izbie dworca biskupiego leżało ich trzech porąbanych, których wojewodzina odwiedzała codziennie. Jeden z nich, starża, młody był i rękę tylko miał przeciętą, a cierpiał więcej niż Szary. Drugi w wieku Floriana ze zgniecionymi nogami żyć sobie obiecywał, lecz na koń siąść już nie spodziewał się nigdy. Szary, choć tak straszliwie poszarpany, wierzył w to mocno, że byle zszyte rany się zrosły, zdrów być musi. Co dzień prawie tęskniło mu się tak za domem, a niepokój go ogarniał o sąsiada tak wielki, iżby się był zerwał i jechał na wozie byle do swoich. Nie puszczano go. Biskup Matiasz, co grzebał umarłych, przychodził co dzień do rannych i uczył cierpliwości. Ojcze mój, mówił Florian, całując go w rękę, ja dla siebie bym cierpliwości miał, ale dla żony, dla dzieci, dla starego ojca, których tam porzuciłem na łasce Bożej i rodziny mej, trudno mi tu ścierpieć. Na wozie bym się dowlókł. Drogi złe, zimno okrutne, rany niezagojone, mówił biskup. Czekajcie. Wojewodzina, przed którą bolał i skarżył się Szary, w ostatku się jego niepokojowi ulitowała. Miała wóz i woźniki dobre, ludzi pod dostatkiem, sama tu zmuszona siedzieć tęskniła wielce. Gdy Szary począł obwiązany cały poruszać się i wstawać na gwałt, aby siłę swą pokazać, rzekła dnia jednego: nie ma z wami rady. Jeżeli ksiądz Wacław dozwoli, odwiozę was żonie. Gdyby był mógł Szary paść jej do nóg, lecz z łóżka mu się ciężko podjąć było, ręce jej tylko ucałował. Tegoż dnia kanonik rany opatrzył i na naleganie odpowiedział, jak to lekarze i duchowni zwykli, słowem groźnym, a szorstko: chcesz się koniecznie zgubić, trudno ci zabronić, rzekł. Zamiast pociechy żonie i dzieciom smutek sprawisz. Czekaj, aż powiem. Nie zatrzymam dnia jednego, gdy ujrzę, że podróż znieść możesz. Florian zmilczał, ale w oczy księdzu patrzał co dnia, a ten się uśmiechał. Jednego dnia wreszcie ręką rzucił, gdy wojewodzina go spytała po cichu i dał do zrozumienia, że jechać z biedy było można. Wysłano tedy najlepszy wóz, okryto go kabłonkami i skórami, przyodziano Szarego i po pożegnaniu a błogosławieństwie biskupa Matiasza wojewodzina w drogę z nim ruszyła. Jesień była późna, pośpieszyć z rannym, choćby i chciano, nie pozwolił lekarz, musiano się wlec noga za nogą. Wojewodzina miasto na drugim wozie spoczywać niemal całą drogę pieszo szła z różańcem w ręku, jakby pielgrzymkę pobożną odbywała. Była też to pielgrzymka miłosierdzia.
Florian leżał osłonięty, coraz to się po cichu rozpytując, kędy byli, jak się miejsca zwały, ile drogi zrobili. Jemu podróż wydawała się nieskończoną, a im się bardziej ku Pilicy zbliżali, tem niepokój rósł. Zdrowie się nie pogarszało w drodze, bo je nadzieja utrzymywała. Uśmiech czasami zjawiał się na bladej twarzy jego, to go spędzał niepokój. Wojewodzina sama w trosce o męża krzepiła go jak mogła. Miłościwa opiekunko moja, rzekł jej jednego wieczora Florian, gdy go ludzie na noc do izby wnieśli, myślę ja sobie o żonisku i dzieciach. Kto tam wie, czy do nich doszło co już o bitwie, a o mnie pewno żadnej wieści nie mają. Co się tam z nimi dzieje, jeśli domna wie, że naszych tylu padło? Jak mnie tam na wozie im przywieziecie, gotowi pomyśleć, że im trupa odsyłają z pobojowiska. Półtora dnia powolnej drogi jeszcze zostawało do Surdęgi, gdy wojewodzina odezwała się: chcecie, to pojadę przodem do waszej. Florian odpowiedział tylko spojrzeniem wdzięcznym. Nazajutrz wojewodzina starszego sługę zostawiwszy przy szarym, sama pośpieszyła do Surdęgi, jednego dnia się tam dostać spodziewając. Ludzie, choć im drogę dobrze rozpowiedziano, pobłądzili trochę i noc nadeszła, a Surdęgi widać nie było. W ostatku po przepaścistych groblach i moczarach wlokąc się, wóz zatrzymano, koło pękło i z jednym z czeladzi musiała Halka pieszo iść, szukając schronienia. Wedle powieści ludzi zamek miał być niedaleko. Uradowała się też wielce, gdy na pagórku ujrzała zabudowania, a w nich światło. Nie wątpiła wcale, iż musiał to być gródek, do którego dążyła, i dobiwszy się po grobelce do wrót, słudze stukać kazała. Na zamku słychać było wrzawę jakąś, dla której pewnie bicie do bramy nierychło usłyszano, aż wrotny się zjawił, klnąc z drzazgą w ręku, a za nim kilku strasznych parobków, którzy na widok samej kobiety ze służką śmiać się okrutnie i do środka wojewodzinę ciągnąć zaczęli. Przelękła się w pierwszej chwili, widząc, chyba omylić się musiała, lecz mężna i przytomna wnet odzyskała odwagę. Odparłszy więc groźno tych, co ją za ręce chwytali, poczęła naprzód pytać o Surdęgę. Toć to trafiliście jak raz, Surdęga jest, zaśmiał się jeden z chłopów. Wojewodzina stała jeszcze w progu, gdy rozpychając gromadę tę zjawił się mężczyzna twarzy dzikiej, na którego widok wszyscy rozstąpili się i umilkli. Poznała w nim pana. Śmiało więc ozwała się do niego z zapytaniem, czy to w istocie była Surdęga. Zagadnięty nie odpowiedział na to pytanie. Powiedzcie mi, kto wy jesteście i jakim sposobem się tu znajdujecie, rzekł gburowato. Ja to naprzód prawo mam wiedzieć. Jadę z rannym z pobojowiska pod Płowcami, gdzie król moc krzyżacką pobił na głowę, a mąż mój zowie się Wincz z Pomorzan, wojewoda wielkopolski.
Nachmurzył się, słuchając, który badał, i głową potrząsł. Ranny? Któż ranny? Spytał. Florian Szary. Pytający Nikosz Bąk rozśmiał się na całe gardło. Że go nie zabili, tego! Zawołał. Wojewodzina z tego wykrzykniku domyśliła się, w czyje ręce wpadła, a dość jej o nim rozpowiadał Florian. Nie strwożyła się tym jednak. Zamiast wyrywać się precz, postąpiła dumnie kilka kroków. Widzę, rzekła, żem nie trafiła do surdęgi, jaką chciała, ale pod nieprzyjacielski dach. Przecież żonie wojewody królewskiego i tu odpocząć dadzą. Nikosz, milcząc, cofnął się. Naprzeciw stały otworem drzwi, w których się świeciło. Wojewodzina szła śmiało ku nim. Nikosz zasępiony za nią, reszta ludzi prowadziła ich oczyma z dala. Izba, do której weszła Halka, niska, obwieszona dokoła odzieżą, bronią, skórami pobitych zwierząt, miała duże ognisko, na którym z jednej strony płonął ogień, z drugiej było wysłane łoże na ziemi. Dwa psy, wyciągając się mruczeniem, przyjęły gościa. Nikosz, jakby jeszcze niepewien był, co pocznie, wskazał miejsce na ławie, sam stojąc przed nią. Halka usiadła. Król pobił Krzyżaków? Zapytał gospodarz. Zwycięstwo wielkie Bóg mu dał. Starszyzny i rycerstwa zginęło wiele, rzekła wojewodzina. Szary ranny, he? Mruknął Nikosz. Ranny, ale mu to wyjdzie na dobre, da Bóg, poczęła wojewodzina spokojnie. Bił się jak lew. Broniący go Krzyżacy trzema włóczniami brzuch mu rozpruli. Ha! Rozśmiał się Nikosz. Nadjechał potem król, ciągnęła Halka, patrząc na gospodarza. I zobaczywszy go tak strasznie okaleczonym, zawołał, co człowiek ten cierpi. Szary zaś miał tyle jeszcze siły, iż królowi odpowiedział, mniej ja tu cierpię niż od złego sąsiada. Nikosz przerwał takim wykrzykiem i pięści mu się nagle ścisnęły tak groźno, iż inna niewiasta ulękłaby się go. Wojewodzina spojrzała nań tylko i dodała, otóż król dał mu swe słowo na pobojowisku, że go od sąsiada uwolni. Nikosz, któremu oczy zdawały się spod powiek wyskakiwać, usta zagryzł i o krok się cofnął. Milczał długo. Król, król, wyjąkał szydersko, ale z twarzy i głosu poznać było można, iż sam przed sobą kłamał odwagę, której nie miał. Począł się wpatrywać w wojewodzinę niedowierzająco, ale razem trwożliwie. Gdzież ranny ten jest? Zapytał. Leczy go królewski doktor, kanonik Wacław w Brześciu na Kujawach, odparła wojewodzina. Król mu go sam polecił. Król, król. A cóż król ten sąsiadowi zrobić może? Ozwał się po chwili zadumany.
Albo to kobieta jak ja wiedzieć ma? Jam się podjęła tylko żonie dać znać, że żyw jest i z tem jechałam do niej. Wóz mi się na drodze ułamał. Nikosz słuchał, dumając ciągle. Król, król, zamruczał pod wąsem. Ale nie w smak mu pono była ta zapowiedziana opieka pańska. Zawrócił się od ognia w głąb izby kilka kroków, przyszedł bliżej i wojewodzinie się przypatrywał bacznie. Toczyła się w nim widocznie walka jakaś, która dlań była nieprzyjemną. Jakeście ludcy, rzekła Halka po chwili, pomóżcie mi, abym się do Surdęgi dostać mogła. A mnie co wy i Surdęga wasza, zżymając ramionami, zawołał nagle Nikosz. Może to ja jestem tym sąsiadem, na którego ten pies, co go trzy krzyżackie włócznie nie dobiły, skarżył się królowi? To ja za to, że on na mnie nasadził króla, będę wam pomagał dla niego? Rozśmiał się na głos. Gdybyście to uczynili, rozum byście mieli, nie powiem już więcej, bo lepiej wam pono króla nie gniewać i drażnić. Mały on jest, ale ręce długie ma. Jakby to wszystko prawda była, ze śmiechem odparł Nikosz. Wolno wam wierzyć lub nie, zawołała wojewodzina. Czyńcie, jak wam lepiej. I zamilkła dumnie. Nikosz popatrzył na nią. Dziwne mu się zdawało, że słaba jedna kobieta w jego rękach będąca wcale się go nie zdawała lękać i takie męstwo okazywała. Mieszało go to widocznie, przeszedł w koniec izby zamyślony, mrucząc coś sam do siebie. Wojewodzina wstała z ławy, otrzęsła nieco obmokłe suknie i zwróciła się ku niemu. Dacie mi ludzi do pomocy? Zapytała. Nikosz podumał znowu. Ludziom i mnie trzeba za to zapłacić, rzekł gburowato. Innego czasu i z was by mi się okup należał, bo ode mnie nikt tak nie wyszedł bezkarnie, dodał, patrząc na nią. Ale z babami wojować nie chcę. Zapłacicie, poślę po wóz ludzi. Zapłacę, cóż mam robić, jeśli u was taka gościnność, odezwała się wojewodzina. Ja mnie chłop, abym przewód dawał darmo, ofuknął Nikosz. Zapłacę, potwierdziła Halka. Nikosz ku drzwiom podszedłszy, wychylił głowę, na swoich fuknął. Czekali oni w pobliżu, może innego, spodziewając się końca, gdy im kazał światło wziąć i wozu pójść szukać. Stało się jak zlecił. Tymczasem udobruchany nieco gospodarz, może napomnieniem o gościnności zawstydzony, jedzenie podać kazał. Sam stał nieco opodal i znowu o Floriana, o rany jego, o przygodę i rozmowę z królem rozpytywać począł.
Wojewodzina powtórzyła mu, co powiedziała wprzódy, rozwodząc się nad tem, jak król sam wielkie miał o rannych staranie. Nikosz mruczał, król. Śmiał się, ale jednak niepokój go ogarniał. Dawszy się posilić wojewodzinie, sam potem ogień na kominie przykładał i po trosze jej służył, zbywszy się pierwszej swej gburowatości. Na ostatek o sobie mówić zaczął z żalem i bólem wielkim, że mu sąsiad wziął, co on najdroższego miał, że gdyby nie on, domne by był dostał i na ziemianina takiego wyszedł, jak drudzy. Zalał mi on za skórę, co mnie miał mu oddać, zawołał. Król nie wie nic, niechby mnie posłuchał. Złagodniał wreszcie na świat i ludzi tylko narzekać poczynając, gdy służba wóz wojewodzinej przyprowadziła. Nie upominając się już o zapłatę, Nikosz koło poprawić kazał i dał przewodnika do surdęgi.